Witam. Dzień dobry na moim kanale. Ja jestem Ania i chciałam się odnieść co do cen i drożyzny w Zakopanem, ponieważ w zeszłym tygodniu byłam na pięciodniowym wyjeździe tam. Jeszcze w zeszłym roku byłam tam cztery razy. I to, co słyszę, co ludzie mówią, to są po prostu jakieś pomówienia. Dlatego zdecydowałam się nagrać ten filmik. Chciałam od razu na wstępie poprosić o subskrypcję i łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. I tak, w Zakopanem jest tanio. A raczej może być tanio. A może też być drogo lub bardzo drogo. Ale to nie chodzi tylko o tamten rejon, chodzi ogólnie o miasta uznawane, turystyczne, że są drogie i tak dalej. Po pierwsze chciałam powiedzieć, że to jest tylko moje osobiste zdanie na ten temat. Nie chcę nikogo urazić, obrazić i tak dalej. Po prostu wyrazić swoją opinię, bo nawet będąc tam yy, czytaliśmy różne bzdetne rzeczy, które się w tamtym czasie po prostu nie działy, a jakieś portale pisały po prostu jakieś głupoty. Więc jest tanio, ponieważ nocleg naprawdę już można znaleźć od pięćdziesięciu złotych, nie wiem czy taniej, bo nie sprawdzałam, ale od pięćdziesięciu złotych myślę, że już naprawdę można fajny nocleg znaleźć, ale nie będziemy o noclegach gadać, tylko po prostu o, o jedzeniu, o restauracjach, o karczmach, gdzie można zjeść, bo to najbardziej y, cała burza była, więc y, przeważnie każdy pokój jest wyposażony w kuchenkę, garnki, patelnię i tak dalej. Czyli Można iść normalnie do sklepu, kupić normalne zakupy. Jest Biedronka, jest Lidl, jest Gama i jeszcze inne są sklepy. Można iść zrobić normalne zakupy, gotować normalnie w domu. Można żyć nawet na samych y, zupkach tak zwanych y, kuksu. Będzie chyba najtaniej. Można jeść mrożone pierogi, mrożone pyzy, nie wiem, cokolwiek, ryż gotowany. Nikt nikomu nie każe <clears throat> chodzić po najdroższych restauracjach, bo jak czytałam opinie na goglach, recenzjach restauracji, to normalnie aż mi oczy z orbit wyszły, kiedy czytam takie coś, że za dwa grzańce pięćdziesiąt złotych to skandal przecież. No ale przepraszam bardzo, ktoś czytał kartę, widział, ile jeden kosztuje, więc że za dwa będzie tyle. Nikt nikomu nie każe tam kupywać, można wstać i wyjść, jeżeli komuś jest za drogo. Można kupić sobie grzaniec w sklepie, zrobić w pokoju. Tylko że nie wiem, czy o to chodzi, wyjeżdżając gdzieś. I są to opinie bardzo krzywdzące, myślę, dla wielu, bo jeżeli decydujesz się na wyjazd tam czy, czy ówdzie, wiesz mniej więcej z góry, na co cię stać, jaki masz budżet i co masz w planach, prawda? Jesteś przeważnie człowiekiem dorosłym, jak jedziesz. Już to chyba masz swój rozum i swoje jakieś zaplecze finansowe. Więc nie rozumiem tej nagonki, ponieważ ludzie chodzą, wydają horrendalne sumy na coś, co ich nie stać, a później narzekają. Więc tylko chciałam się tak odnieść do tego tematu, bo to tak nie jest. Przynajmniej moimi oczyma to tak nie jest. I jak mówię, są y, pizzerie, można kupić pizzę na kawałki, jest McDonald's, można zjeść two for you.
Jest wiele, wiele innych barów mlecznych na wagę i tak dalej. Więc nikt nikogo nie zmusza, żeby iść i zostawiać setki złotych w jakichś restauracjach. No i to chyba w sumie wszystko, co chciałam powiedzieć w tym krótkim filmiku. Można się, bo nie można, no, na, trzeba się do tego odnieść. Proszę o jakieś y, wasze opinie na ten temat, jak wy to widzicie. Bo myślę, że jak się coś robi z głową, to, to jest inaczej niż jak się leci na hura i chce się pokazać, jakim to się jest, prawda? Poza tym moje pytanie brzmi jeszcze, skąd te kolejki w takim razie przy większości tych restauracji, jeżeli ludzie nie mają pieniędzy. Myślę, że większość z nich właśnie stoi tam po to, bo jest kolejka. A później piszą, co piszą, że jest y, drogo i, i w ogóle. No, przepraszam bardzo. Ja się z takim czymś nie zgadzam. I moim zdaniem, jadąc y, tam, czy w góry, czy nad morze i chcąc jeść tylko w restauracjach, zwiedzać tylko najlepsze miejsca, trzeba się z tym liczyć, że jest potrzebny worek pieniędzy. No tak to już jest. No bo ogólnie to tak wygląda. Ale można wybrać wersję ekonomiczną, jak mówiłam na początku. Tylko czy o to chodzi w wyjeździe wypoczynkowym? Bardzo proszę się odnieść do tego, czy uważacie, że naprawdę tam jest aż tak drogo i aż tak Z przepychem, jak to wszyscy, większość mówi. Chętnie podyskutuję z wami. Chętnie odpowiem na pytania, jeżeli jakieś będą. I życzę udanego dnia lub wieczoru. I dziękuję za oglądanie i wysłuchanie mnie. I do zobaczenia.